Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki odcinek krzyżówkowy wraz z takim malutkim, malusieńkim bonusikiem, jakim jest Klub Milionerów za 20 zł. Mam zdrapeczki o łącznej kwocie 70 zł, więc mamy 5 krzyżówek. Pozostawiałam we wszystkich po dwie literki do odsłonięcia i tylko na razie w jednej wiem, że będzie jakaś wygrana, ponieważ utworzył mi się taki bardzo uroczy bonus, jakim jest Amorek. A reszta jeszcze nie wiem, bo jakieś tam dwa słowa się poukładało, no ale czy będzie jakaś wygrana, to się przekonamy. Więc może Amorka zostawimy sobie na koniec, a zacznijmy sobie od... Bo mam zdrapeczki z różnymi numerkami, nie po kolei, może od 19. I tak, szybko zobaczymy, co tutaj nam się udało ułożyć. Do bonusu brakuje tylko literka E, a natomiast w krzyżówce pierwszej chyba nic jeszcze nie mamy. W krzyżówce drugiej mamy taksi i osa. A w krzyżówce trzeciej mamy chyba tylko słówko car. No dobra, to jedziemy. Sprawdźmy, co tutaj będzie, co na nas czyha. Mamy literkę D. Literka D niestety nie przypomina literki E, ale mamy tak, mamy słówko pad i to jest chyba jedyne D w tej zdrapce. Tutaj mamy D w odwyku i w zdunie, więc nic nam się nie łączy z naszym taksi i osa, niestety. A tutaj mamy D w słowie opad, więc jest to drugi wyraz. I fajnie, gdyby na przykład była literka G. Ale czy będzie? Sprawdźmy teraz. Co tu będzie? Mamy literkę, no niestety W. W mamy we krwi, w Newie oraz w Wejherowie, w druku. Więc tutaj chyba pozostajemy tylko przy jednym słówku pad. W drugiej W mamy chyba tylko w odwyku i to nic nam nie zmienia, więc zostają dwa słówka. I tutaj W chyba też niestety nie widzę, więc zdrapeczka fajnie się zapowiadała, ale jest pusta. Upewnijmy się, mamy I i O. No niestety. Teraz może sobie weźmiemy zdrapeczkę z numerem, padło na 16. I mamy tak. W pierwszej tylko słówko taksi, w drugiej mamy słówko set, a w trzeciej mamy słówko ezop. Do bonusu brakuje literki J i D.
A mamy my, więc mamy słówko mim w krzyżówce pierwszej. I to chyba tyle. W krzyżówce drugiej M mamy w mokasynach oraz w Adamie. A w krzyżówce trzeciej powstaje nam słówko mit, więc jest to drugie słowo. I mamy jeszcze M w lemoniadzie. No fajnie, gdyby jakieś trzecie słówko wpadło. A mamy literkę F. Na pewno to jest F, na pewno to jest F. Czy literka F nam w czymś pomoże? Tutaj nie. Tutaj mamy F we fruktozie. Znaczy tutaj w ogóle jest jakaś literka F? Szczerze nie widzę. No więc chyba mi się wydaje, że ta zdrapeczka też jest pusta niestety. D. D, U. <laughs> Aż korci, żeby dalej dokończyć to D, U, ale może tak źle dzisiaj nie będzie. To co? Może teraz sobie w ramach takiego małego przerywnika ciachniemy Klub Milionerów. Ciekawe, czy zdrapeczka będzie wygrana. Trzymajcie kciuki. A mamy tak, wygrywające liczby 34, 9, 13, 27, 19 oraz 5. I takich liczb poszukujemy, bądź symbolu sejfu. Dobra, a co my tutaj znajdziemy? Tylko delikatnie, żeby literek kontrolnych nie zdrapać. Mamy 12, 42, 24, 37, 33, 2, 21, 13. Będzie wygrana, super. A najciekawsze jest to, że jest to zdrapeczka z numerem 7, więc siódemka okazała się szczęśliwa. No i liczba 13 w sumie też, więc taka bardzo ciekawa kombinacja. 43, 39, 7, ale 7 nie mamy. 29. Czy coś nam się jeszcze sumuje? Najważniejsze pytanie. Mamy 11.
45 nie poszukujemy. 6 nie mamy. 32 też nie. 31, 41, 8. No i ostatni rządek. Jeszcze może się wszystko wydarzyć. Mamy tak, jedynkę, osiemnastkę, piętnastkę, 35, no i 14, więc zostajemy z wygraną trzynastką i to będzie 20 zł czy coś więcej? 20 zł. No ale nice, ponieważ zdrapeczka się zwraca i to zawsze cieszy. M, M. Potwierdza nam takową wygraną. No okej, dobra. To co? Wracamy sobie do naszych krzyżówek. Dobra, teraz mamy krzyżóweczkę. Tutaj na pewno bonusu nie będzie, ponieważ brakuje nam aż 3 liter, a zostawiam dwie. I na pewno nie będzie literki A, ponieważ literka A dawałaby mnóstwo słów. Z czego tutaj się orientuję, to w pierwszej mamy słówko pilot w krzyżówce, w drugiej mamy liceum i Jozue, czy jak to tam się czyta, nie mam pojęcia. I co ciekawe, brakuje literki H, żeby było chociaż 10 zł, albo literki F, więc zawsze te przeszkadzajki typu F i H tym razem uratowałyby życie. Ciekawe, czy się pojawią. A w krzyżówce trzeciej mamy chyba tylko słówko lew na samym rogu. Dobra, to patrzmy, co tutaj będzie. Mamy ry, o dziwo nie jest ani to H, ani F, ale czy ry nam coś da? Ry mamy w Saharze, w Parmie, czyli jeszcze więcej A. No i chyba tyle. Tutaj mamy w Jantarze R, w Jaskarce, w Grawerze. No to literka N by się przydała. No bo o A to raczej już nie marzę. A tutaj ry, krze, w Syrii i w Brodaczu. No i ostatnia, czy będzie H albo F, please. Mamy B, więc zabrakło A. Tutaj w pierwszym nam się utworzył taki długi wyraz Dobczyce, ale więcej B tutaj nie potrzebujemy, więc kończymy na dwóch wyrazach. Tutaj B w ogóle nie widzę. A tutaj B mamy w Rubinie, w Brodaczu i w sumie też to nic nie daje, <laughs> więc niestety kolejna zdrapeczka jest przegrana.
O. A już myślałam, że to drugie O, ale D. No niestety, zdrapeczka pusta. No i co? Ta zdrapeczka też jest niewiadomą. Brakuje literki R do bonusu. Natomiast w pierwszej krzyżówce mamy słowo idylla. W drugiej mamy IG, a w trzeciej mamy chyba jeszcze nawet nic. Dobra, więc sprawdźmy. Literka T, czy literka D coś daje? Tutaj niekoniecznie. Tutaj mamy T w parapecie, w metodzie. A tutaj mamy słówko Haiti. Mamy jeszcze w pianiście, w litrze, w occie i w sektorze, w sekatorze. No i co? Ostatnia literka. To literka E. Mamy w Ewie, defiladzie, w akwenie W nawet nie było. No dobra. Tutaj nam się utworzył wyraz Nepal. Metoda Emu. Ale chyba mamy tylko właśnie ten Nepal i Iga. A natomiast tutaj chyba E też nic za bardzo nie da. C nie było, patrzę, nie było. Sekator, ner. <laughs> No więc co, tylko jedna krzyżówka byłaby szczęśliwa. O. O M, no kurczę, no to wygląda. Dobra, mamy tutaj tą szczęśliwą krzyżówkę, w której na pewno mamy bonusik. Aczkolwiek zostały jeszcze dwie literki, które też mogą coś nam jeszcze zmienić. <laughs> Mamy X, no X na pewno nam dużo zmieni. No dobra, X oraz C. C mamy w Leczo, w Bydgoszczy. Aha, i tutaj z czego się orientuję, to mamy wszędzie po dwa wyrazy. Bo ich nie przedstawiłam, skupiłam się na bonusie. W drugiej C w ogóle nie widzę, a w trzeciej? W trzeciej mamy tylko tutaj, ale w sumie nic więcej. No więc mam nadzieję, że ta krzyżóweczka będzie bardzo szczęśliwa. Co tutaj będzie? No, <laughs> jest bardzo szczęśliwa, proszę bardzo. Jedna krzyżówka i zrobiła robotę za resztę. No to fajnie, naprawdę. Upewnijmy się tylko poprzez literki kontrolne. Dopiero teraz się zorientowałam, że światło się odbija w tych krzyżówkach. Brawo dla mnie. U.
UU, dokładnie. Więc mamy zdrapeczkę z numerem 21, czyli oczko okazało się szczęśliwe, 50 zł w bonusie w Amorku, czyli lotto nas kocha. No i teoretycznie mamy draping za free, ponieważ było 5 krzyżówek, 4 niestety przegrane, ale ta zdrapeczka uratowała życie. Już przed chwilą miałam taką obawę, że w bonusie może być tylko 10 zł, ponieważ też to jest możliwe. No ale nie, mamy 50. No i Klub Milionerów też się fajnie spisał, ponieważ mamy zwrocik w postaci 20 zł, czyli razem mamy 70 zł na wydane 70. Czego chcieć więcej od życia? Nie wiem. Ok, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zapraszam Was do subskrypcji i komentowania oraz do usłyszenia. <laughs> Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!